Faktach po faktach. Diana Rudnik, kłaniam się pięknie. Już teraz kampania Bez kitu i Radomir Wit. Zapraszam Państwa.
Mordercy i gwałciciele w służbie Kremla.
Nikt nas nie wysyła na rzeź. To my jesteśmy rzeźnikami.
Brutalni, bezwzględni, bezkarni.
Zwyciężymy i Ukraińców, i NATO, i cały świat.
Byli członkowie grupy Wagnera i ich relacje.
Nie ma tam już prawdziwych żołnierzy, którzy nie strzelają do kobiet i dzieci.
Wagnerowcy, najemnicy Putina. Superwizjer, dziś o 20:00. Również w TVN24 Go.
Dzień dobry, dzień dobry drodzy Państwo. Witamy Państwa bardzo serdecznie w sobotę, 13 dzień maja. Jest 5:55, ja nazywam się Rafał Wojda i w imieniu całego zespołu Wstajesz i Weekend zapraszam Państwa do spędzenia wspólnie z nami tego sobotniego poranka. A rozpoczynamy od rakiety pod Bydgoszczą. To jest ten temat, który elektryzuje w zasadzie wszystkich, którzy zainteresowani są bezpieczeństwem naszego kraju, zwłaszcza po oświadczeniach przekazanych i przez ministra obrony narodowej, ale także przez dowódców Polskich Sił Zbrojnych. No ale są też nowe ustalenia portalu tvn24.pl. Te ustalenia dotyczą tego, że policja